Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Anita Drygajło i mam przyjemność poprowadzić ostatnie nasze szkolenie online przed przerwą. Przeprowadzimy dzisiejsze szkolenie dotyczące rezultatów i tak samo ewaluacji projektów. Nasze szkolenie będzie zapisane tak jak wszystkie poprzednie na naszym Facebooku, na aktywizację młodzieży w samorządach, także zachęcam do odświeżenia i powrotu do nich, jeżeli będzie taka potrzeba. I chciałam tylko zapytać, czy mnie słychać i czy jest wszystko w porządku, to jakbym tylko poprosiła o znak i przejdziemy dalej. Dobrze. Więc tak, jest mi bardzo miło powitać Państwa jeszcze raz na tym szkoleniu. My realizujemy to szkolenie w ramach naszego konkursu Aktywizacja Młodzieży w Samorządach w województwie śląskim i małopolskim, które jest realizowane przez Narodowy Instytut Wolności w ramach Funduszu Młodzieżowego. I dzisiaj podczas naszego szkolenia zastanowimy się nad tym, jak skutecznie monitorować nasze wskaźniki, gdzie szukać w naszych wnioskach rezultatów i po co nam jest ewaluacja. Nasze szkolenie dzisiaj się będzie na tym skupiać i będziemy sobie o tym właśnie rozmawiać. Tu przygotowałam krótką rozpiskę, co dzisiaj będzie nas czekało i właśnie zaczniemy sobie od tego punktu, jak szukać rezultatów we wniosku. Że wnioski, które były składane w konkursie Aktywizacja Młodzieży w Samorządach, były w większości pisane przez młode osoby, które nie mają jeszcze doświadczenia w pisaniu wniosków, to niektóre elementy mogą być na przykład niezrozumiałe i chciałabym po prostu zwrócić uwagę na to, gdzie ich szukać i tak, żeby było po prostu Państwu przy sprawozdaniu wygodniej, żeby znaleźć wszystkie najważniejsze elementy. Porozmawiamy też znowu o monitoringu wskaźników, czyli zrobię takie powtórzenie wiadomości z poprzednich szkoleń, porozmawiamy o ewaluacji i jej metodach. Omówimy takie dwie metody, jedną bardziej klasyczną, drugą taką bardziej, że tak powiem, nowoczesną i angażującą i nawet troszeczkę łatwiejszą. A więc jak szukać rezultatów we wniosku? Wnioski zostały skonstruowane w taki sposób, że mają Państwo do opisania pewne elementy. Teraz podczas prezentacji ja będę pokazywała poszczególne elementy i następnie będziemy sobie omawiać, który z tych rzeczy będzie takim rezultatem, do czego Państwo mają dążyć, ponieważ zobowiązali się Państwo do tego w projekcie. Pierwszym takim najbardziej obszernym punktem we wniosku, który Państwo opisywali, jest streszczenie projektu. I w tym streszczeniu projektu tu przygotowaliśmy taki wzór mniej więcej, może nie wzór wniosku, ale taki przykładowy wniosek pokazujemy, żeby pokazać, gdzie się takie rzeczy mogą znaleźć i żebyśmy o tym pamiętali, bo my o to możemy zapytać, bo weryfikujemy cały wniosek i te najważniejsze elementy, prawda?
Przy sprawozdaniu. Tutaj mamy przy streszczeniu projektów, już zaznaczyłam to kolorem różowym, te rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, do czego Państwo się zobowiązali, realizując faktycznie te działania, prawda? Czyli w streszczeniu projektów określili Państwo, że będzie cykl 10 warsztatów, on będzie dla 150 osób, będą dwa szkolenia. Szkolenia będą obejmowały na przykład taki zakres tematyczny, że jakieś tematy zostaną konkretne poruszone. Będziemy mieć dwie symulacje Rad Miasta, w której weźmie udział łącznie 40 osób. Tak można by powiedzieć, że najistotniejsze są też po prostu liczby, które się pojawiają we wniosku. Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję za wiadomość, panie Kamilu. Okej, ale tutaj mi wszyscy mówią, że jest wszystko w porządku z dźwiękiem, także nie powinien, jeszcze tylko zweryfikuję. Nie, u mnie jest wszystko w porządku, także i na live będzie to na pewno zapisane. Także wracając do naszego streszczenia projektu. Mamy też mentoringi i praktyki i przygotowujemy program, zostanie tutaj według tego wniosku przygotowany jakiś program mentoringu i praktyk, w którym weźmie udział 50 osób, więc ta liczba osób też jest tutaj w jakiś sposób naszym wskaźnikiem do osiągnięcia, prawda? Że do takiej liczby musimy dotrzeć z tym konkretnym działaniem. <clears throat> Przepraszam. Następną rzeczą jest to, ile osób weźmie udział w projekcie, czyli to jest punkt czwarty we wnioskach i tutaj dla przykładu zostało opisane, dosyć szczegółowo rozpisane, że tyle osób będzie na takim i takim działaniu, że to będzie te 210 osób, że symulacja Rady Miasta to będzie 80 osób, mentoringi i praktyki to będzie 50 osób. Bardzo istotna jest rzecz, że ta ilość osób, która weźmie udział w projekcie, to jest tak zwana ilość bezpośrednich beneficjentów, czyli osób, które bezpośrednio będą uczestnikami Państwa działań. Więc bardzo, bardzo ważne jest to, żeby jak najbardziej dążyć, jak najskuteczniej dążyć do tego, żeby zrealizować te liczby, o których tutaj Państwo wspominają we swoich wnioskach. Ile wolontariuszy weźmie udział w projekcie? To też jest element rezultatu. Czyli jeżeli zadeklarowali Państwo 10 osób, czy jak mamy tu przykład 10 osób, czy 5, czy 4, czy 3, bardzo ważne jest to, żeby tyle osób zaangażować do tego działania jako wolontariusz, bo do tego się Państwo zobowiązali, składając wniosek. <clears throat> Przepraszam. Ostatni punkt, takim przedostatnim punktem są rezultaty projektu. W tym przypadku w naszym przykładowym wniosku nie zostały one opisane w sposób taki, nie zostały te twarde.
Dobra, to dziękuję Panie Kamilu za informację w takim razie. Zaangażowanie tutaj w przypadku rezultatów projektu mamy rozpisane takie rzeczy. Może inaczej. Tutaj rezultaty projektu w tym przypadku zostały rozpisane tak, że nie mamy takich twardych liczb, które zostały podane w poprzednich punktach. Czyli nie mamy wypisanych po kolei jeszcze raz, że będzie 210 osób, będzie 50 takich osób zaangażowanych do tego, że będzie tylu wolontariuszy. Tu w tych rezultatach mamy opisane tylko te niematerialne efekty naszego projektu, czyli jakieś zwiększenie i zaangażowanie młodzieży, zwiększenie jakiejś wiedzy czy rozwijanie umiejętności przywódczych. Wynika to generalnie z tego, że w tym przypadku będzie nam bardzo potrzebny jakiś dokument, jakiś test, jakieś badanie, które faktycznie pokaże, że taki wzrost zaangażowania, wzrost wiedzy faktycznie nastąpił. Jeżeli się Państwo do tego zobowiązali, opisując też, w jaki sposób zostanie to sprawdzone, będą Państwo musieli się z tego wywiązać i to po prostu zrobić w ramach swojego działania. Opowiadamy o tym teraz też ze względu na to, że większość działań, które będą Państwo realizować, też będzie zaczynała się we wrześniu czy też październiku, no bo teraz mamy okres wakacji, więc jest troszeczkę, że tak powiem, spokojniej. Nie mówię, że u wszystkich, ale u części z Państwa, więc będą Państwo mogli zweryfikować, jak będą Państwo prowadzili swoje działania. Tak, czyli będą Państwo też wiedzieli po tym szkoleniu, na co zwrócić uwagę i gdzie wyszukać po prostu w swoim wniosku takich kluczowych informacji. Ale tutaj w niektórych wnioskach, prawda, jest tak, że są te rezultaty rozpisane o wszystkie, tak, czyli te niematerialne i materialne, ale też zdarza się tak jak w tym przypadku, że po prostu są opisane te niematerialne. I tu będziemy potrzebować później tej ewaluacji, o której też jest druga część naszego szkolenia. Ostatnim punktem, takim też kluczowym, jest opis promocji. Tak jak wiemy, promocja będzie też brana pod uwagę przy sprawozdaniu, to jest część też Państwa rezultatów. I generalnie to, co tutaj opisaliśmy, to też z tego należy się wywiązać. To znaczy, jeżeli zadeklarowaliśmy, że będzie promocja targetowana na jeden warsztat, jeden mentoring, inaczej, że będą reklamy dla tych poszczególnych działań, to musimy je się z tego wywiązać. Jeżeli będą miały być dwa artykuły, no to w takim wypadku tworzymy dwa artykuły. Jeżeli mają być sponsorowane, to sponsorowane. 20 postów, tworzymy 20 postów, tak? No i też ten element upowszechnienia rezultatów też jest istotną kwestią, żeby zwrócić na to uwagę, że to jest po prostu rzecz, do której się zobowiązujemy, że to przygotujemy. <clears throat> W tym przypadku też proszę pamiętać o tym, że zdarzają się takie momenty, kiedy będziemy widzieć, że coś jest nie tak i że z czymś możemy sobie nie poradzić, ale bardzo ważnym elementem jest to, żeby prowadzić monitoring wskaźników. To jest taka dobra praktyka, którą stosujemy od lat i upraszcza ona bardzo pracę i weryfikuje po prostu, na jakim stanie rzeczy jest nasz projekt, w którym momencie jesteśmy, co musimy poprawić, do czego musimy bardziej dążyć. Taki monitoring przedstawia się po prostu w formie Excela. <clears throat> I wypisałam tutaj przykładowe elementy, które zostały przedstawione w tym przykładowym wniosku. I tutaj chciałabym Państwu po prostu pokazać, jak ja przygotowałam sobie taki właśnie krótki, on byłby dłuższy, prawda? Ale dla przykładu tylko pokazuję te cztery pozycje. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, żeby nazwać odpowiednio swój wskaźnik, tak? Czyli że mamy na przykład zorganizowanie 10 warsztatów. Określamy miarę i określamy tą wartość docelową. W tym Excelu powinniśmy sobie na bieżąco wpisywać to, jeżeli to zostało wykonane. I kolumna jak potwierdzić jest bardzo ważną kolumną. Uważam, że każdy z Państwa powinien się tak nad tym zastanowić, żeby pamiętać o tym, że te rezultaty trzeba potwierdzić, że są Państwo zobowiązani do tego, żeby pokazać nam, że takie rzeczy zostały zrobione. W przypadku warsztatów, czy w przypadku zaangażowania jakiejś konkretnej liczby osób, to listy obecności będą jak najbardziej w porządku. W przypadku mentoringów, prawda, jak tutaj mamy w tym przykładowym wniosku, na przykład mogłaby się pojawić karta mentoringu. Tak jak wspominałam, określiliśmy, że zaangażujemy 10 wolontariuszy, super, ale pamiętajmy o tym, że trzeba nawiązać porozumienia z wolontariuszami i żeby wolontariusze też mieli swoje listy obecności, kiedy wykonywali swoją pracę. Kolejna kolumna, czyli czy mam dokument potwierdzający osiągnięcie rezultatu, jest bardziej taką czystą, formalną, taką, żeby po prostu już mieć na pewność, że mamy te dokumenty, bo to jest po prostu pole wyboru, które w Excelu można wstawić, żeby zaznaczyć sobie, czy na pewno ten dokument mamy. Generalnie szerzej o rezultatach opowiadaliśmy też w poprzednim szkoleniu online, tam one zostały opisane szeroko i były też przykłady, jak je potwierdzać. I monitoring wskaźników będzie też takim istotnym elementem do tego, żeby Państwo mogli zwrócić uwagę na to, czy idziemy w dobrym kierunku, czy w złym. Lepiej późno niż wcale, prawda? Znaczy inaczej, źle powiedziałam. Lepiej w momencie, kiedy tylko Państwo zauważą, że jest jakiś problem z realizacją wskaźnika, który Państwo założyli, proponuję od razu się z nami skontaktować, żebyśmy mogli wspólnie wypracować jakiś model na stworzenie jakiegoś planu naprawczego, prawda, żeby zastanowić się nad tym, jak można naprawić tę sytuację, żeby faktycznie zrealizować to, do czego się Państwo zobowiązali. Także jeżeli by pojawiały się jakiekolwiek problemy infolinią, na infolinię proszę się kontaktować i my na pewno będziemy tutaj służyć pomocą, żeby jakoś do tego dojść i spróbować, prawda, przeprowadzić to tak, jak powinno być. Generalnie proszę też pamiętać, że rezultaty mogą, generalnie jakiekolwiek zmiany we wniosku czy budżecie mogą Państwo wprowadzać na 15 dni przed końcem realizacji projektu. Także proszę tutaj mieć, proszę pilnować, prawda, tego terminu, bo to jest bardzo istotna rzecz, żeby tego po prostu nie przekraczać i żeby o tym pamiętać. No i jak już skończyliśmy rozmawiać o naszych rezultatach, przejdziemy sobie teraz do ewaluacji. Ewaluacja to jest taki temat, który się bardzo często powtarza i niektórzy mają z tym negatywne skojarzenia, bo kojarzy się to z jakimiś skomplikowanymi badaniami, weryfikacją, rozmowami, analizowaniem, siedzeniem nad arkuszem. A tak na dobrą sprawę to jest całkiem bardzo przydatne narzędzie wbrew pozorom. I dzisiaj chciałam Państwu przybliżyć, dlaczego i po co warto w ogóle ewaluować swoje działania. Ewaluacja, gdybym miała tak w skrócie powiedzieć, to jest na pewno w pewnym sensie daje nam takie źródło informacji o tym, czy nasze zaplanowane działanie zostało poprawnie zrealizowane, tak? Czy przedsięwzięcie zostało dobrze rozegrane i rozplanowane w czasie, czy z tym nie pojawiały się jakieś problemy. Dodatkowo bardzo dobry jest to sposób na zweryfikowanie rezultatów. Takich rezultatów, nie mierzę, takich rezultatów miękkich bym powiedziała, bardziej niematerialnych, związanych ze wzrostem, przepraszam, związanych z wzrostem wiedzy czy zaangażowania, prawda, bo to badamy właśnie poprzez ewaluację i jakieś badanie w stosunku do naszych uczestników, prawda, że to dzięki tej ewaluacji my wiemy, czy spełniliśmy ten rezultat i to jest bardzo ważna rzecz w przypadku takich rezultatów niematerialnych. No i przy okazji oczywiście to też jest okazja do tego, żeby zastanowić się nad tym, jak poszły nasze zajęcia, no jak w ogóle oceniane są nasze działania i możemy ocenić i zweryfikować, jak te działania zostały ocenione, po prostu bazując na zebranych informacjach od naszych uczestników.
Jest bardzo dużo korzyści z tego, żeby ewaluację prowadzić. Jednym z nich jest na przykład to, że korzystając z ewaluacji i wykonywaniem jakichś testów, ankiet, badań, jakkolwiek, możemy ulepszać nasze następne działania. Możemy poprawiać to, co jest nie do końca dopracowane i możemy też wyłapać po prostu to, co nie jest do końca dobre, prawda? Co faktycznie sprawia jakiś problem. Kolejnym takim aspektem jest to, że w ramach takiej ewaluacji my się też integrujemy trochę z uczestnikami naszego projektu, bo tutaj zachodzi wtedy takie to działanie ewaluacyjne powoduje, że uczestnik czuje się, że jego zdanie jest ważne i że może w jakiś sposób wpłynąć na to i po prostu nawiązuje się lepsza relacja, prawda, z naszym uczestnikiem, bo on może podzielić się swoją opinią na temat tych zajęć, a dzięki temu będziemy wiedzieć, to kluczowe, prawda, będzie informacja, jak uczestnik czuł się na naszych zajęciach, na naszych warsztatach, na naszej konferencji. Będzie wiedział generalnie, będziemy my wiedzieć, jak poprawić swoje działania tak, żeby on znowu przyszedł do nas na warsztaty, żeby chciał wziąć udział w naszych działaniach. Tak jak wspominałam wcześniej, to jest też możliwość udokumentowania naszych osiągnięć, tak? Czyli jeżeli ktoś zwiększył swoją wiedzę, jakaś grupa osób zwiększyła swoją wiedzę na dany temat, to jak najbardziej możemy to udokumentować właśnie poprzez ewaluację. Kolejnym takim punktem jest to, że znajdziemy mocne i słabe strony naszych działań, bo przy takiej ewaluacji dowiemy się na przykład, czy mamy za krótki czas trwania projektów, przepraszam, warsztatów i jest to negatywna opinia i nie podoba się to generalnie uczestnikom i chcieliby, żeby one były dłuższe, ale za to mamy świetnych trenerów, którzy prowadzą zajęcia rewelacyjnie i szkoda, że to jest tylko tak krótko. Także wtedy mamy taką cenną informację do tego, jak tworzyć nasze następne działania. No i przy okazji uczymy się po prostu na własnych błędach, bo weryfikując te wszystkie elementy, jesteśmy w stanie stworzyć kolejne działania lepsze, oszczędzając tym samym czas i pieniądze, bo nie będziemy popełniać tych samych błędów. Ewaluacja to jest też taki, ona niesie korzyści nie tylko dla realizatora, czyli dla państwa, czyli osób, które realizują swoje projekty, ale też dla grantodawcy, bo w przypadku realizatora jest to świetna okazja, tak jak już wspominałam, do tego, żeby sprawdzić, jak nasze przedsięwzięcie zostało ono zrealizowane, czy ono zostało zrealizowane zgodnie z planem, czy były jakieś odstępstwa, tak? Czy odbiór naszego projektu był taki, jak zamierzaliśmy, czy wzięło udział tyle i tyle osób i dlaczego na przykład nie wzięło tyle osób udziału w naszych działaniach. A po stronie grantodawcy to jest też taka okazja, żeby weryfikować, jakie korzyści przyniosły nasze działania. Czy te wsparte inicjatywy, te projekty, które dostały dofinansowanie, zostały poprawnie zrealizowane. To też na to wpływa. Dodatkowo Dodatkowo takim istotnym elementem jest to, że grantodawcy mogą na podstawie naszych ewaluacji wnioskować, czy poprzez realizację naszych projektów, tworząc raport z innych ewaluacji, innych grantobiorców, mogą po prostu stworzyć raport, który będzie potwierdzał, czy cele programowe danego funduszu są realizowane, prawda? Czy jest to generalnie, idzie to w dobrym kierunku, czy w złym, czy można po prostu wprowadzać jakieś mogą wprowadzić jakieś modyfikacje, tak żeby było nam łatwiej zrealizować i osiągnąć jakieś nasze cele. Także jest to też istotna kwestia nie tylko dla nas, żebyśmy wiedzieli, jak nasz projekt jest realizowany i czy on idzie ok, ale też dla instytucji zarządzającej będzie też bardzo przydatna taka informacja, co było ok, a co nie do końca. No i na koniec mojego wywodu i mojej dyskusji tutaj z Państwem, znaczy dyskusji, rozmowy, chciałam przedstawić dwie takie metody ewaluacji. Jedna metoda będzie dotyczyła bardziej ewaluacji tego, jak przebiegały warsztaty, na przykład takiej ewaluacji jakości prowadzonych zajęć, a druga metoda będzie to bardziej klasyczna metoda, która będzie się sprawdzała przy potwierdzaniu rezultatów niematerialnych. Pierwszym przykładem jest walizka i kosz. Walizka i kosz to jest model ewaluacji, to taki schemat, nie schemat, takie ćwiczenie ewaluacyjne bym powiedziała, które można wykonywać na grupie osób powyżej 7 roku życia. To ćwiczenie przyda się przyda się. Będzie fajnym elementem integracyjnym dla dzieci, młodzieży i też dorosłych, także jak najbardziej można to wykorzystywać. A na czym polega? Tu jest troszeczkę dużo tekstu, ale tu opowiem Państwu, jak to wygląda. W pokoju można umieścić dwa przedmioty, kosz i walizkę, prawda? Uczestnicy naszego szkolenia na koniec warsztatów dostają karteczki z opisanymi elementami wydarzenia, związanego z wydarzeniem. Temat, na przykład to mają być tylko hasła, czyli tematyka, atmosfera, trenerzy, czas trwania, prawda? Każdy uczestnik musi zdecydować, gdzie wrzuci swoją karteczkę. I w tym momencie kosz oznacza słaby element, że to jest element, na którym trzeba popracować według naszych uczestników, a walizka to jest coś, co jest oceniane pozytywnie. Po takim ćwiczeniu można, przy małej grupie oczywiście, można wyciągnąć karteczki i porozmawiać z grupą na temat i zrobić taką pogłębioną analizę tego, co się dzieje. Ale też jeżeli mamy większą grupę, no to może być z tym problem. No ale prowadzący takie warsztaty szybko otrzyma od nas, szybko będzie mógł przeanalizować, co było plusem, a co było minusem. No jest to łatwe narzędzie do ewaluacji, bardzo łatwe, bardzo też takie angażujące i nie jest takim typowym ćwiczeniem, żeby po prostu wypełnić kartkę papieru, prawda? Także zalety są takie, że jest to szybki sposób na wykonanie ewaluacji, no ale ona się tutaj sprawdzi raczej w takich sytuacjach dotyczących jakości naszych usług, jakości naszych warsztatów, A nie jeżeli poprawę swoich umiejętności, prawda? Ale oczywiście można to też wykorzystać i dostosować pod swoje potrzeby i zobaczyć, czy może inaczej, może uda się jednak potwierdzić tym jakiś rezultat. No i drugi element, to druga rzecz, która jest w środowisku NGO chyba najpopularniejszym sposobem ewaluacji, czyli ankieta, czyli badanie ankietowe. Dużo nie będę tutaj o tym opowiadać, bo to jest proste narzędzie, to nie jest dosyć skomplikowany twór, żeby stworzyć, prawda? Ale tutaj są takie aspekty, o których trzeba pamiętać. Ankieta, w zależności od wielkości wydarzenia i w zależności od tego, z kim będziemy ją przeprowadzać, musi mieć odpowiednią długość. Jeżeli będziemy tworzyć ankietę, załóżmy zadowolenia z koncertu, gdzie będzie dużo osób, ta ankieta nie może być dłuższa niż jedna strona A4. Im krótsza, tym lepsza. Także trzeba dobrze się zastanowić, na jakie pytania chcemy uzyskać odpowiedzi. Ankieta lepiej się sprawdzi przy małych grupach, kiedy będziemy weryfikować wzrost na przykład wiedzy, tak? Wykonamy test przed rozpoczęciem zajęć i wykonamy test po zakończeniu zajęć. W takim wypadku jest to trochę czasochłonne, tak? Trzeba opracować te pytania, trzeba opracować te testy, a potem jeszcze je przeanalizować dokładnie i zobaczyć, gdzie był wzrost, a gdzie był spadek, prawda? Załóżmy, albo czy nie odnotowano w ogóle wzrostu. Tutaj generalnie nie ma ograniczeń wiekowych, każdemu można przedstawić taką ankietę, korzystając też z różnych możliwości, bo może być ona online, prawda, ale może też być ona w wersji papierowej. No i zalety tej funkcji to jest na pewno to, że tym dokumentem, tymi ankietami potwierdzimy nasze rezultaty niematerialne, czyli wykonując test, prawda, jakieś quizy, takie bardziej ankiety w formie quizów, to dowiemy się, czy nasi uczestnicy podnieśli swoją wiedzę, prawda? No generalnie jeżeli chodzi o wyzwania i ograniczenia, to w tym przypadku tutaj koszt drukowania ankiet może być dosyć wysoki, no i czas pracy poświęcony później na analizę wyników może być dosyć czasochłonny, bo w przypadku walizki i kosza to jeszcze jesteśmy w stanie po prostu tak z obserwacji zobaczyć, gdzie trzeba popracować i co jest naszą mocną i słabą stroną. Tak w przypadku konkretnie tego analizowania tych rezultatów niematerialnych przy pomocy ankiety, tu będzie wymagało od nas to dużego zaangażowania, też takiego czasowego i wymaga od nas też umiejętności do analizowania danych, prawda, i korzystania z arkusza kalkulacyjnego. Także podsumowując, ewaluacja jest bardzo istotnym elementem i przynosi bardzo dużo korzyści, także serdecznie zachęcam Państwa do tego, żeby Wasze działania na koniec ewaluować i zastanowić się, co można było zrobić lepiej, a co można było poprawić. Ja też generalnie bardzo polecam mini poradnik o ewaluacji, który został stworzony przez Fundację Stocznia.
Bo on tam przedstawia też dużo ciekawych informacji na temat różnych sposobów, jeszcze innych sposobów ewaluacji, oprócz walizki i kosza i ankiety. Z mojej strony to już wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za udział i te prawie 8 tygodni wspólnych spotkań popołudniowych. Następne szkolenie odbędzie się we wrześniu. Także życzę Państwu wypoczynku, urlopu i mam nadzieję, że do zobaczenia. Przypominam serdecznie też o tym, że jeżeli będą jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to jesteśmy do dyspozycji. Także mam nadzieję, że wszystko u Państwa w porządku. No i do zobaczenia. Miłego dnia.